E, okolicznościowy film z Wolina. Jesteśmy na zlocie kowbojów. Sobie i zagramy tu. E, posiłek regeneracyjny przed koncertem. W rytmie hitu. Ci wszyscy ludzie niedługo usłyszą Charlie Monroe i ich życie zmieni się na zawsze. Ale tu patrzcie, ile tu samochodów w ogóle, trochę pod słońce, nie? Ale jest ich. Tam w oddali scena, na której będziemy grać. No i powoli zjeżdżają się kolejni kowboje. Indian mało. E, tutaj Dominik męczy się z leżakiem.
Morda.
Ale te leżaki są znane, że one są trudne. Trudny algorytm jest. Znaczy prosty, ale trudno na niego wpaść.
O, czekaj, nie, źle.
Chyba właśnie dobrze było. A w takich oto wakacyjnych okolicznościach sobie siedzimy. Nasz koncert się obsuwa. Mamy grać o północy podobno. Yy, co jest faza.
Kiedy będzie najwięcej ludzi, Maciek.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Ja chcę tam wcześniej. Ja chcę wcześniej.
Zespół Charlie Monroe rozgrzewa się przed koncertem. Ja też chcę, ja też chcę.